Yo! Moda na taniec opanowała całą Polskę, dotarła także do Nowego Wiśnicza. W tym niewielkim miasteczku zjawisko ma przesympatyczny charakter i wiąże się z osobą Pauliny Czachor. Yo!
No, plany były bardzo śmiałe pani Pauliny. Zostały na początku potraktowane z delikatnym przymrużeniem oka.
Nie było łatwo, chodziłam do niego chyba z 2 tygodnie o to.
W trakcie spotkań z młodzieżą, w trakcie później prób, zwiększania się ekipy tej, która tworzy zespół taneczny, zacząłem dostrzegać, że te plany to wcale nie była jakaś mrzonka.
Funky Dance to około 100 osób w różnym wieku. Najmniejsze no to 3 lata, najstarsze 19. Dzieci jest najwięcej stosunkowo, bo wiadomo, po szkole nie mają co robić, przychodzą na zajęcia. Małe, duże, wszystkie, bo zajęcia są darmowe, więc nie mają ograniczeń. Na kursie instruktorskim przygotowano mnie do uczenia wszystkich rodzajów tańca, ale najczęściej towarzyski. Hip-hop nowoczesny, różne rodzaje new age, new style, funky i balet często też, żeby poprawić technikę moich tancerzy. Jeżeli tworzę spektakle, musi być jakiś poziom, przynajmniej ten średni. Dlatego muszą ćwiczyć mięśnie, rozciąganie.
Można powiedzieć, że tego słowami się nie da odpowiedzieć. To trzeba po prostu przyjść, zobaczyć. To jest coś wspaniałego.
Zespół można w różny sposób prowadzić, można to robić krzykiem, można to robić wymuszaniem jakby powiedzmy pewnych ćwiczeń. Tutaj jest taka symbioza pomiędzy instruktorem a uczestnikami. Relacja na zasadzie kolega, koleżanka.
Dziewczyny, powiedzcie, fajna jest pani Paulina?
Bardzo, bardzo.
Tak, widzicie, to jest podstawa i krzyczy.
No jasne. No musi.
A co krzyczy?
A jak krzyczę, to znaczy, że no chcę, żeby było dobrze, tak?
No to jak jest z tą Pauliną, co krzyczy?
To zamknąć się, no.
Nie krzyczy. Na mnie nie krzyczy. <laughs> Raczej rzadko krzyczy. Jak już krzyczy, to raczej nie można zrozumieć co.
A jak nie możecie sobie poradzić z krokami, czy
No to wtedy to się tylko tak...
Czyli oprócz krzyczenia na was i uczenia was tańczenia, jeszcze coś robi.
Makijaż, fryzury.
Czyli przed każdym występem ma strasznie dużo pracy.
No tak. No, nawet kilka godzin.
Dzieło, tak?
Tak, oczywiście, wszystko.
No i jak jest?
Jest mega, super, dużo się nauczyłam.
Podobno wycisk daje.
No tak, to jest podstawa. Jak się jest wymagającym, to tylko się oczekuje od kogoś 100%. A nie musi się krzyczeć od razu.
Jest bardzo wymagająca, ale dzięki niej tańczymy coraz lepiej.
A co to znaczy, że jest wymagająca?
Wymagająca? To znaczy, że jeśli któraś się na przykład pomyli, to trzeba od nowa cały układ robić.
Wszystkie muszą powtarzać.
Tak.
No co trzeba zrobić, żeby się dostać do ciebie na zajęcia?
Przyjść do mnie poprosić i jest. Tak.
Dociekacze przyjdą.
Yes! Yes, solo, solo.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i ha!